Wigilia razem z pierwszym i drugim dzień świąt ma być miła, bo trzecie klasy już niedługo odchodzą stąd, więc życzymy na ostatnie wspólne święta paniom polonistkom, by im środki poetyckie upiększały stół z jedzeniem.
Paniom od języków obcych, by snowman układał i snowman chałupy pilnował.
Historykom, by im się daty nie myliły.
Nauczycielom z matmy, by potęgi i ułamki chodzić potrafiły.
Paniom z geografii, by klimat się umiarkował.
Nauczycielom fizyki oraz chemii, by sobie troszkę odpoczęli, odstawiając na bok wzory i pierwiastki, patrząc na niebo, czekając na pierwsze gwiazdki.
Tym z oddziału fizycznego dużo ruchu po kolacji, by powrócić do swej wagowej racji.
Pani od komputerów, by mniej myślała o poplątanych kablach i częściej lekcje wolne nam przed siebie kładła.
Paniom katechetkom, by nie robić zamieszania, wesołych świąt i miłego na pasterce spania.
Aby kucharki cztery robiły nam lepsze desery oraz niech bibliotekarki polską średnią zawyżają i nowe książki w święta przeczytają. A sprzątaczkom ulgi w tej nędzy, dużo radości, miłości i pieniędzy.
A panu Serafinowi tak na koniec miłej żony i dwójki dzieci.